Autor nie kłamał z tą ekscentrycznością. Powieść ta skupia się na relacjach pomiędzy rodzinami tanuki, przedstawicielami tengu oraz ludźmi i znajdziemy w niej nietypowe scenariusze. Gdzie indziej zobaczymy herbaciarnię użytą jak latający statek piracki. Gdzie indziej zobaczymy żałobę po utracie głowy rodziny zjedzonej przez ludzi z piątkowego klubu w ramach uczty na zakończenie roku. No właśnie! Tutaj dostaniemy wiele takich dziwnych dylematów oraz prześlicznych scen w grafice ze stylem, jaki lubię określać jako witrażowy. Niestety fabułę nie zawsze się łatwo śledziło przez to, że tanuki są zmiennokształtne i nie zawsze byłem pewien, na kogo teraz patrzę. Nie pomagają też ich imiona. Yasaburo, Yaichiro, Yajiro i Yashiro to cztery różne postacie. Powodzenia ze śledzeniem, o kim kiedy się mówi. Także mimo ekscentryczności tego serialu, niektórzy są tam bardzo typowi dla anime. Nie sądzę, że choćby o postać starego dziada ganiającego za ślicznotką ktoś tu pytał. Jest fajnie, lecz z paroma takimi ale.